Witam wszystkich hodowców, hodowczynie. Karol Urbańczyk, hodowla K&K Urbańczyk. Dzisiaj chciałem zaprezentować kapitalnego samca. Jest to samiec o numerze 8413. Ojciec to pełny brat Karin od pana Wojtka Handerka, samicy olimpijskiej. Srebrny medal w maratonie. Samica wywodzi się z gołębi Kopman. Fenomenalne gołębie, jeżeli chodzi o wspólne gołębniki. Zresztą widać, co Gerard Kopman robi w tym momencie na wspólnych gołębnikach. A matka to właśnie córka Karin z połączenia syna Newit Bójka od Hugo Battenburga razy Karin. Także mamy tutaj bardzo mocnego inbreda. Sam jest fajne drganie w skrzydle. Praktycznie 100% Kopman. Plecy. I pokażemy jeszcze oko. Samiec jest bardzo ładny. Więcej informacji pod numerem telefonu lub na priv. I oczywiście do gołębia zapewniamy transport. Bardzo humanitarny, bo ptaki jadą tylko 24 godziny i transporty wychodzą regularnie.